W tym roku przypada sześćdziesiąta pierwsza rocznica śmierci słynnego generała Nila. Emil Fieldorf, bo tak się naprawdę nazywał, został zamordowany przez komunistów dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Swe ostatnie lata życia generał spędził w Łodzi, dlatego lokalne środowiska zdecydowały się uczcić pamięć po polskim bohaterze w miejscu, gdzie został aresztowany, czyli kamienicy przy ulicy Próchnika trzydzieści dziewięć. Obchody zorganizowała młodzież z Narodowej Łodzi, wspierana przez szereg lokalnych organizacji. Na miejscu odmówiono krótką modlitwę, po której narodowcy przypomnieli o dokonaniach generała.
Podczas niemieckiej okupacji był dowódcą kierownictwa dywersji Armii Krajowej, zasłynął między innymi z wydania rozkazu likwidacji generała S S w Warszawie Franza Kutschery. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku aresztowany przez N K W D i wywieziony do obozu pracy na Uralu. Po odbyciu dwuletniej, e, dwuletniej kary powrócił do kraju i osiedlił się w Łodzi przy ulicy Próchnika, nie podejmował już działalności ko-, e, konspiracyjnej. W odpowiedzi na obietnicę amnestii w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zgłosił się do Regionowej Komendy Uzupełnień w Łodzi i ujawnił się, podając prawdziwe imię, nazwisko oraz stopień genera-, generała brygady. Po wyjściu z siedziby R K U został aresztowany przez funkcjonariuszy U B, przewieziony do Warszawy i osadzony w areszcie śledczym Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego przy ulicy Koszykowej. Później przewieziony do więzienia Mokotowskiego przy ulicy Rakowskiej trzydzieści siedem i oskarżony o wydawanie rozkazów likwidowania przez A K partyzantów radzieckich. Pomimo tortur Fieldorf odmówił współpracy z Urzędem Bezpieczeństwa. Po sfingowanym procesie, w którym przedstawiono wymuszone w śledztwie przez U B zeznania podwładnych generała Fieldorfa, majora Tadeusza Drzmielewskiego Igora i pułkownika Władysława Lniarskiego Mścisława, których torturowano, generał Fieldorf został szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku skazany w sądzie wojewódzkim dla Warszawy w sądzie przez sędzinę Marię Burowską na karę śmierci przez powieszenie. Alicja Grab, wicedyrektor Departamentu trzeciej Generalnej Prokuratury, zwróciła się do naczelnika więzienia o wydanie niezbędnych zarządzeń do wykonania egzekucji.
Nie zabrakło też miejsca na refleksję z lekcji historii.
Czego dzisiaj może nas nauczyć generał i jego życie. I wiemy, że gdy wtedy tutaj mieszkał, najbardziej o niego bała się żona. I był taki pomysł, żeby wyjechał i uciekał, bo okoliczności były niesprzyjające. Generał powiedział, że tutaj są jego podkomendni, ci, którzy przeżyli, próbują jakoś żyć. I on też nie chce uciekać. Ja myślę, że dzisiaj te okoliczności, w których żyjemy, to nie jest Ameryka, to nie jest Anglia, to nie są Niemcy, nie jest też Irlandia.
Ale też Polska. Nasza ojczyzna i wydaje mi się, że tego, czego najbardziej chyba uczymy się dzisiaj od generała, to wierność pomimo wszystko. Bez względu na okoliczności chcemy trwać tutaj, gdzie umierali i oddawali życie nasi ojcowie i dziadowie.
To, co przede wszystkim swoją historią, swoim życiorysem pokazuje generał Nil, to walka, walka do samego końca. Najpierw przeciwko nazistowskim Niemcom, potem dwukrotnie przeciwko sowieckim okupantom. Generał Nil nie próbował usprawiedliwiać albo wybierać czy tłumaczyć, że jedni są lepsi, drudzy są gorsi, ten system był mniej zbrodniczy, a ten system był bardziej. Dzielnie i do samego końca walczył przeciwko dwóm totalitaryzmom, zarówno przeciwko totalitaryzmowi niemieckiemu, jak i temu sowieckiemu. I to jest, to jest pierwsza, pierwsza wskazówka, którą z jego życiorysu musimy przyjąć, że nieważne jakie barwy ma wróg pod postacią totalitaryzmu, zawsze trzeba walczyć przeciwko tego typu systemom. Drugi wniosek, który musimy wyciągnąć z życiorysu Fieldorfa Nila, to jakże ważny wniosek, że komunistom nie wolno wierzyć. Fieldorf Nil uwierzył w propagandę komunistyczną, uwierzył w tak zwaną amnestię. Nie jest to z mojej strony oczywiście żaden, żaden zarzut. Podkreślam ten fakt, aby o tym pamiętać, abyśmy z tego wyciągnęli odpowiednie wnioski. Uwierzył komunistom i niestety przez tą wiarę zapewne w Polaków odebrano mu życie. Dziś, ucząc się na błędach naszych wielkich bohaterów, musimy pamiętać, że nie warto wierzyć ani komunistom, ani postkomunistom, ani neokomunistom, ani niestety tak obecnie zdominowanej polskiej lewicy przez, przez tego typu ideologię.
Uroczystość zakończono odśpiewaniem polskiego hymnu.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.